Miliony Polaków mogą otrzymać pieniądze określone jako siedem tysięcy plus. Wszyscy powinni jednak wiedzieć, że jest pewien haczyk. Pod jakim warunkiem będzie można je otrzymać? Co trzeba zrobić oraz co najważniejsze, kiedy zobaczymy je na swoich kontach. piętnaście milionów Polaków otrzyma pieniądze w ramach siedem tysięcy plus. Ci, którzy nie mieli dotychczas możliwości dokonać jednego ważnego wyboru, będą mieli taką szansę w przyszłości. Niestety, jak zazwyczaj w takich sytuacjach bywa, pojawił się pewien haczyk. Miliony Polaków otrzyma pieniądze w ramach siedem tysięcy plus. Niestety jest haczyk, aż piętnaście milionów Polaków nie miało do tej pory możliwości dokonania wyboru na temat tego, czy zebrane środki z O F E zostawić w I K E, czy przelać do ZUS. Jakiegokolwiek wyboru byśmy nie podjęli, na nasze konta ma wrócić około siedem przecinek jeden tysiąca złotych. Będzie to jednak zbieg księgowy, ponieważ na razie nie będziemy mogli zobaczyć pieniędzy. Poprzez opóźnienie w likwidacji O F E związane z pandemią koronawirusa, każdy stracił już około trzy tysiące złotych. Według doniesień serwisu money kropka p l data wprowadzenia reformy wciąż pozostaje do rozstrzygnięcia, jednak projekt ma trafić do Sejmu w ciągu najbliższych tygodni. Przekształcenie kont O F E w konta w ZUS lub I K E w tym momencie byłoby bardzo kosztownym procesem, z powodu dołującej giełdy. Poprzez spadki akcji w trakcie epidemii, nasze oszczędności nieco straciły na wartości. Z zapowiadanych dziesięć tysięcy złotych zrobiło się niewiele ponad siedem tysięcy złotych. Środki z O F E do indywidualnych kont emerytalnych mają trafić bez naszego udziału. Dużą zaletą jest to, że mogą one być dziedziczone, a w szczególnych okolicznościach wypłacone przed osiągnięciem wieku emerytalnego.
Po złożeniu specjalnego oświadczenia mogą zasilić nasze konta w ZUS. W takim przypadku podatek zapłacimy dopiero w momencie wypłaty emerytury. Pieniądze będą się liczyły przy wyliczaniu podstawy emerytury, jednak podobnie jak emerytura z ZUS, nie będą mogły być dziedziczone. dwa. trzy. Pierwotnie oświadczenia dotyczące chęci przeniesienia środków do ZUS mieliśmy złożyć do pierwszego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Z kolei w styczniu dwa tysiące dwudziestego O F E miało zostać ostatecznie przekształcone w O F E. Kolejny termin, pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku, również przepadł w związku z pandemią koronawirusa. By określić nowe daty, potrzebny jest projekt. Według serwisu money kropka p l, najprawdopodobniejszym terminem będzie pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Źródło: Fakt, money kropka p l.